Cześć, witam i zapraszam na kolejny specjalny odcinek Historii na Szybko. Dziś temat wybrany przez wspierających kanał patronów, którym będą ziemie pod panowaniem Szwecji. Przypominam, że w serii tej analizuję historię danego kraju, następnie dzielę mapę na dziesiątki małych regionów i sumuję łączny czas, pod jakim region taki był pod jego panowaniem. Liczę tutaj okres od panowania Eryka Zwycięskiego w 970 roku aż do dziś. Okej, w takim razie zaczynamy. Szwecja to największe i najludniejsze spośród państw skandynawskich. Na lądzie graniczy ono z Norwegią oraz Finlandią. Szwecja od ponad 200 lat nie prowadziła wojny, ma jednak za sobą historię pełną podbojów i prowadzenia polityki mocarstwowej. Zacznijmy od kolebki państwa szwedzkiego, a więc ziem, które były pod jej panowaniem ponad 1000 lat. Jest to więc, jak widzimy, tylko część dzisiejszej Szwecji. Północna granica pokazuje zasięg germańskiego ludu Svearów, w którym to około 970 roku panować zaczął król Eryk Zwycięski. Rozszerzył on tereny swego królestwa na ziemię zamieszkujących na południu Gotów. W kolejnych wiekach ze Svearów i Gotów wykształcił się właśnie naród szwedzki. Tereny południowe, a więc Skania, należały jednak w średniowieczu nie do Szwecji, lecz Danii. Jako ciekawostkę można dodać także, że Eryk poślubił córkę Mieszka I, Świętosławę. Spójrzmy na kolejny okres, co najmniej 8 stuleci. I dochodzą tutaj jedynie Wyspy Alandzkie, leżące na Bałtyku pomiędzy Szwecją i Finlandią. Dziś należą one do tej drugiej, jednak od samego początku były one pod panowaniem szwedzkim. Wyspy te zostały utracone dopiero w 1809 roku na rzecz Rosji razem z resztą Finlandii. Do dziś region ten cieszy się jednak sporą autonomią i 90% mieszkańców posługuje się na co dzień językiem szwedzkim. Kolejny okres szwedzkiego panowania, tym razem co najmniej 700 lat. Dochodzą więc spore obszary na północy, będące dziś szwedzką częścią Laponii. Z racji silnego zalesienia i zimnego, surowego klimatu tereny te były zawsze bardzo słabo zaludnione. Gdy na południu powstawała Szwecja, były one zamieszkane przez plemiona ugrofińskie, m.in. przez Kwenów. Ludy te były w średniowieczu bądź to uzależniane, bądź też wypierane przez szwedzkich osadników. Następny okres to ziemie należące do Szwecji co najmniej 600 lat. Pojawia się więc południowo-zachodnie wybrzeże Finlandii, opanowane przez Szwedów w wyniku krucjat przeprowadzonych w drugiej połowie XII wieku. Finlandia została utracona dopiero w 1809 roku na rzecz Rosji. Do dziś w Finlandii zamieszkuje mniejszość szwedzka, skupiona głównie na wybrzeżach, która z pominięciem Wysp Alandzkich stanowi około 5% ogółu populacji. Na południu zaś dochodzi prowincja Blekinge. W średniowieczu należąca do Danii, choć nieco krócej niż reszta Skanii. Blekinge powróciło do Szwecji dopiero w połowie XVII wieku po krwawych zmaganiach z Danią.
Spójrzmy na kolejny okres co najmniej 500 lat. Na wschodzie widać tu efekty dalszej ekspansji na tereny pogańskich plemion fińskich z XIII wieku. Na Bałtyku zaś dochodzi wyspa Gotlandia. We wczesnym średniowieczu była ona de facto niezależna i w stolicy w Visby leżało ważne centrum bałtyckiego handlu. Później była ona z przerwami pod wpływem Szwecji, Danii, Krzyżaków czy też nawet grupy piratów zwanych braćmi witalijskimi. Od drugiej połowy XVII wieku aż do dziś znajduje się w rękach szwedzkich. Następny okres co najmniej 4 stuleci i dochodzi tu prowincja Halland na południu, która w średniowieczu należała do Danii. Była ona areną wielu konfliktów i niszczycielskich najazdów pomiędzy Danią, Szwecją i Norwegią. Podobnie jak Blekinge, została na stałe podbita przez Szwecję w połowie XVII wieku. Dalej na północy mamy region zwany Jamtlandem. Kraina ta cieszyła się sporą autonomią, jednak w epoce średniowiecza częściej była pod wpływami królów norweskich. Jamtland także został przyłączony do Szwecji w XVII wieku. Mamy także rozszerzenie granic na północy Laponii. W średniowieczu tereny te były bowiem pod wpływami Norwegii. Widzimy także dalszą ekspansję w Finlandii z czasów późnego średniowiecza oraz część przesmyku karelskiego, opanowanego zbrojnie po konflikcie z Nowogrodem Wielkim oraz Karelami pod koniec XIII wieku. Tereny te zostały utracone na rzecz Rosji po przegraniu przez Szwecję Wielkiej Wojny Północnej w 1721 roku. Kolejny okres, a więc obszar, na którym Szwedzi panowali co najmniej 300 lat. I dopiero tutaj pojawia się leżąca na południu dzisiejszej Szwecji Skania. Tak jak mówiłem wcześniej, przez całe średniowiecze należała ona do Danii i tamtejsza ludność posługiwała się językiem duńskim. Kraina ta została podbita w XVII wieku, kiedy Szwecja była u szczytu swej potęgi. Konflikt ten był jednak długi i krwawy. Duńczycy usiłowali odzyskać Skanię, zaś szwedzkiej okupacji opierała się lokalna ludność. Zorganizowała ona nawet powstańczo-partyzanckie grupy, zwane później przez Szwedów obelżywie Snaphannarami. Ponieśli oni jednak porażkę, zaś Szwecja rozpoczęła brutalną okupację i politykę szwedyzacji, a więc narzucenia języka szwedzkiego pod groźbą surowych kar. Następny okres, przynajmniej 150 lat. Dochodzi tu prowincja Bohuslan, należąca w średniowieczu do Norwegii i podbita przez Szwedów dopiero w połowie XVII wieku. Mamy także ziemię na terenie dzisiejszych Niemiec, a więc miasto Wismar w Meklemburgii oraz część Pomorza Przedniego z wyspą Rugią. Są to terytoria podbite przez Szwecję w XVII wieku, kiedy to będąc u szczytu swej potęgi zainterweniowała w trwającej wtedy w Niemczech wojnie trzydziestoletniej. Są to nabytki utrzymane tam najdłużej. Wismar został zwrócony na początku XIX wieku, zaś Pomorze z Rugią w 1815 roku otrzymały Prusy.
Mamy także na północy część fińskiej Laponii i Karelii. Są to efekty dalszej ekspansji szwedzkiej Finlandii, aż do jej utraty na rzecz Rosji. Okej, spójrzmy na przedostatni już okres przynajmniej jednego stulecia. Dochodzi Królestwo Norwegii, które to było kilkukrotnie związane ze Szwecją Unią Personalną, w której dominowała ta druga. W średniowieczu nastąpiło to w XIV wieku, podczas rządów króla Magnusa IV, zaś w erze nowożytnej Unia trwała w latach 1814-1915. W XVI wieku, po rozwiązaniu inflanckiej części państwa zakonu krzyżackiego, Szwecja podbiła Estonię z wyspą Hiiumą. Region ten był wtedy areną konfliktu pomiędzy Szwecją, Rosją oraz Polską Litwą. Pozostała część Inflant przypadła wtedy tej ostatniej. Szwedzi zamierzali umocnić swe panowanie na Bałtyku oraz połączyć swe posiadłości Finlandii i Estonii. Dochodzi więc tu podbita kosztem Rosji pod koniec XVI wieku Ingria. Wykorzystując trwającą u wschodniego sąsiada wielką smutę, w 1617 roku Szwedzi podbili także dalszą część Karelii. Dochodzi także miasto Ryga, zajęte w czasie wojny z Rzeczpospolitą Obojga Narodów w 1621 roku. Wszystkie te nabytki na wschodzie zostały jednak utracone na rzecz Rosji po klęsce w Wielkiej Wojnie Północnej w 1721 roku. I na sam koniec ostatni już okres, a więc ziemie będące pod szwedzkim panowaniem co najmniej 50 lat. Widzimy tu m.in. tereny na dalekiej północy, efekt z czasów Unii Personalnej z Norwegią. Dochodzą także Inflanty i wyspa Sarema. Podbite kosztem Polski, Litwy oraz Danii w połowie XVII wieku i utracone na rzecz Rosji w roku 1721. Mamy także Pomorze Szczecińskie, opanowane podczas wojny trzydziestoletniej w XVII wieku, jednak utracone w 1720 roku na rzecz Prus. I wreszcie dochodzi tutaj także księstwo Bremen-Verden w północno-zachodnich Niemczech. Zostało ono związane unią personalną w 1648 roku, która trwała do porażki w Wielkiej Wojnie Północnej na początku XVIII wieku. Na koniec warto także wspomnieć o Islandii i Grenlandii, które to także były na krótko pod szwedzkim panowaniem, gdy król Magnus IV rządził także Norwegią. Szwecja posiadała także na krótko kolonie, między innymi Nową Szwecję założoną w Ameryce Północnej w XVII wieku, która jednak była utrzymana tylko przez kilkanaście lat. Szwecja posiadała także kolonie na Karaibach, w Afryce i Azji. Okej, to tyle ode mnie, wielkie dzięki za uwagę i zapraszam na kolejne materiały już niedługo.